Bardzo ważny dzień dla naszych ósmoklasistów. Do egzaminu przystępuje 99 uczniów. Na początku mają tekst taki popularno-naukowy, najczęściej jest to, na podstawie którego będą musieli odpowiedzieć na 20 pytań zamkniętych, a później będą właśnie takie pytania otwarte, gdzie będą musieli się wykazać znajomością gramatyki, później albo w zależności od tego, jakie będą tematy, napisać opowiadanie, wypracowanie.
Dzisiejszy egzamin trwał 120 minut i jak już wiemy, lekturą, z której należało napisać wypracowanie, była Zemsta.
Trudny był egzamin?
Łatwiejszy niż próbny.
Myślę, że dobrze mi poszło, jestem zadowolona z tego.
Dobrze. Mi się wydaje, że dobrze. Nie będzie tragedii.
Jak tam po egzaminie?
Dobrze bardzo.
No, może 40% będzie.
Długo się przygotowywałaś?
Nie.
Bardzo długo się przygotowywałam. Też bardzo z Zemsty. Akurat miałam przeczucie, że będzie i była.
Długo się przygotowywaliście?
No dużo. Ja dużo się przygotowywałem na przykład.
Przez cały ten teraz rok ósmej klasy, no to cały czas się tam powtarzało, ale jakoś tak specjalnie się nie przygotowywałam do tego.
Jakiegoś większego przygotowania też nie było, ale wiadomo, że wczoraj i parę dni temu jeszcze też się powtarzało ciągle.
Już jutro uczniowie będą zdawać egzamin z matematyki, a w środę z języka obcego. Wszystkim ósmoklasistom życzymy powodzenia.